Dzisiaj znowu gramy sobie w sneake kropka i o. I jak widzicie, mówiłem, że odblokujemy tą krówkę w następnym odcinku. Teraz nią właśnie gramy. I korony ma jakaś Anna. Już dwa razy to próbowałam nagrać, ale mi się usuwało. Bo wcześniej miała koronę jakaś Maria zakazana. E, to było serio dziwne, ta Maria jakaś. Potem e, przyszedł znowu jakiś typ, parę razy mnie zajechali. I to było ogólnie strasznie dziwne, ale teraz zbieramy sobie tutaj te jedzonko i celem na dzisiejszy odcinek to dwa tysiące mocy załóżmy i postaramy się to może nazbierać nawet teraz, ale jakbyśmy zajechali tą Annę, no to może by się jakoś udało. To ja tutaj wolę tak zajeżdżać tych ludzi ostrożnie, a nie też tak na hardcora jakaś... O, o, ale dobrze, ale dobrze, ale dobrze udało teraz. Dobra, ciebie spróbujemy. Kurczę, nie udało się. On chyba był w jakiejś topce nawet. Tak chyba. O, Anna jedzie, Anna jedzie. Spróbujemy jakoś Annę. Dobra, ja tutaj tak będę powoli podjeżdżać. O nie, o nie, jakieś zetknięcia dziwne. Anna była otoczona przez chwilę. Widzieliście? Dobra, jedziemy do... Mm, dobra. To było dosyć ryzykowne, nie powiem, że nie. Jak Annę otoczę... Ty, ktoś mnie wyprzedził. Jak Annę otoczę, to może mi się jeszcze jakoś uda dobyć te dwa tysiące mocy. Dobra, ja tutaj... W sensie, a na pewno otoczyć jej nie otoczę, ale... Zabija jakiegoś typa. Dobrze. Nie! Dobra, widzowie, próbujemy jeszcze raz, bo skoro dałem takie, taką opcję, to próbujemy, może ktoś tutaj się od razu... O, wywalił się jakiś typo. Dobrze. Chyba nawet ta Anna go zajechała, tak mi się wydaje. Moje! A nie twoja Anna. No, a ja bym się zdziwił w sumie, jakby to by była Polka. Naprawdę bym się zdziwił. No, oni w ogóle tak łatwo się dają zajeżdżać. Przez to, że go zajechałem, jestem tak w sumie trzeci w topce, więc całkiem spoko. E, dobra. O, wyprzedziłem tego tamtego typa. Moje! Nie twoje. No, typie, typie. Dobra, zajechałem go. Dobrze, wywalił się. Zabieramy to wszystko. Te, wyprzedziłem prawie to. Jestem przed Anną. Ej, gdzie spadła Anna? Ej. Bez kitu, gdzie jest Anna? Ej, nawet Anna się chyba wywaliła, bo nawet jej nie, tutaj nie widzę nigdzie. Dobra, póki co jestem królem. O, podjeżdżamy tu, bo tutaj jest dużo tych takich białych jakby. Ale te... O nie, wyprzedził mnie ten player. On miał tak w szczególności najmniej, ale on chyba kogoś musiał zajechać. Tego burgera. Tak, bo on jest trzeci w top, to muszę go zajechać, muszę go zajechać. Jak burgera zajadę, Czekajcie. Jakbym burgera zajechał, no to bym już, udałoby mi się jakoś e, przegonić jakby tego playera, bo on kogoś musiał zabić po prostu, ale teraz ja go chyba sobie poszukam i ja go spróbuję zajechać, bo w sumie też jestem trochę długi. Ej, tamten typ się wywalił. Maria jest! Maria jest dziewiąta! Widzicie to? W top jest Maria dziewiąta. Maria jest dziewiąta w topce. Ej, no jak temu typowi dobrze idzie, bez kitu. Ja go takim sposobem mogę nie przegonić. Chyba... Tak, wirusa. Dobra. Bo wirus jest ósmy w top. Wirusa muszę. Dobra. Wirusa mi się udało jakoś zajechać. Teraz jestem już trochę przed nim. Ej, no jak ten player dobrze ciśnie, ale ja w sumie też, bo już go... Nie! Ja, ja bym teraz w tego typa wjechał. Dobrze, skuj się. Zajeżdżam cię. Jest zajechany. Nie ma drogi ucieczki. Nie, jednak ma. No nie, no on mi zwieje zaraz. Te jedzie. Player jedzie. No, uciekł. Wywalił się gość. Spadaj. Wywalił się. Nie wierzę. Dobrze, mamy dwa tysiące mocy. Więc tak właściwie dajmy sobie teraz cel trzy tysiące mocy. I spróbujemy teraz podbić tą grę, bo odcinek nie może być taki krótki. Więc musimy spróbować podbić tą grę i zrobić coś większego. Dobra, otoczymy sobie, otoczymy, otoczymy. Dobrze, otoczyliśmy. Ej, tego typa też go otoczymy. Otoczymy dwóch naraz. Patrzcie na to. Ale ja jestem chamski. Dobra, tego ścinam. Jak go... Ej, no, zabrał mi go. Ale chłop. Dobra, tego tutaj też trzeba ściąć. O nie, drogę ucieczki tutaj miał. Widzieliście to przed chwilę? Przed chwilę miał drogę ucieczki. Dobra. Dobra, więzimy tego gościa. O, wywalił się. Dobra, wracamy do tego kolegi. Siema. On już nie ma co zrobić, chyba że ja się zaraz od niego wywalę, to wtedy będzie lipa w sumie. Dobra, patrzcie. Patrzcie, ja go cały czas skracam. Te, bo oni mnie też próbują. Patrzcie, wywalił się. No nie, no jak ty jeszcze żyjesz, dupo?
Dobra, mi się z nim nie chce w sumie bawić. Tego tutaj spróbuję. No, ja go chciałam zajechać, a nie go otoczyć, ale okej. Może on się też wywali jakoś. Dobra, ten się wywalił. No nareszcie się wywalił. I ja tutaj go tyle więziłem, teraz tego uwieźnię. Dobra. Tego też będziemy tutaj więzić. W sumie nie wiem, czy się opłaca takiego kurdupla. A, i od razu się skuł. Ej, on tutaj jest? Nie wiem, czy to on w sumie. Nie, to jest jakiś długi, bez kitu. O, siema. Jakaś kerbeta zakazana. Mamy trzy tysiące, dobra, pięć tysięcy. pięć tysięcy to jest nasz cel. pięć tysięcy i to, to jest nasz cel. O Boże, wpadłbym teraz. Jakbym teraz wpadł. Dobra, tego słonecznika. Nie! Dobra, próbujemy jeszcze raz, bo to ta tak nie może. O, się od razu ktoś wywalił. Siema. Nigdy nie zajechałem go. A teraz nam się ten ogon cały czas będzie rozwijać. Te. Ej, jakby tego gościa tutaj można było zajechać, nie przycisnę się. Przycisłem się, omygy! Widzieliście to? Dobra, jedziemy do tego typa. Siema. Dobrze. Wywalił się. Ten też. Nawet ode mnie się chyba wywalił. Tutaj się też ktoś wywalił. Co jest? Co? Jak on to przeżył? Widzieliście to? Jak on się tak zawinął? Dobra, har... Tego tutaj chcę. Tego chcę tutaj walnąć. Czy ja go przez przypadek otoczyłem? Nie, ja go nie otoczyłem przez przypadek, ale okej. Ej, otoczyłem go chyba. Tak, otoczyłem go! Rebekę tą, Rebeca jakaś. Ona jest trzecia w top. Dobra, teraz już czwarta w sumie, ale okej. Dobrze. To jest tylko moja moc, bo ona jest tutaj otoczona. Będziemy mieć przecież zaraz pięć tysięcy z niej. Patrzcie, jak to w ogóle leci. Nie wierzę. Tutaj też widziałem jakąś moc, że ktoś się wywalił. Ej, tego zielonego. Har... Harikiego trzeba. Harikiego. Szukamy Harikiego. Gdzie jest Hariki? No, naprawdę nie wziąłem tego.
Dobrze, mamy pięć tysięcy. Patrzcie, jak ja jestem w ogóle gruby się robię. Patrzcie, jaki ja gruby w ogóle już jestem. O lol. Dobra, ja chyba nawet pobiję mój rekord tymczasowy. pięć tysięcy ponad miałem. A trzeba Harry... Tu jest! Ten królik to był. On jest drugi stop. Nie! Zagapi... Nie, ja w to nie wierzę. Oni teraz mają tyle mocy ze mnie. Dobra, jakbym teraz upadł. Siema. O nie! Nie przewidziałem tego. On mnie teraz mógł otoczyć w sumie. Co? Widzieliście, jakiego laga miałem? Patrzcie, ja mam lagi! Ja nie dotykam tego w ogóle! Patrzcie, ja mam lagi! Jakieś... Ej, widzieliście to? Ja tego nie dotykałem, przysięgam! Naprawdę wam mówię, ja tego nie dotykałem! Ej, tutaj jest ta mała Mario, o Boże! Ona była pierwsza wtedy. Dobra, ja ich otaczam. Aż mi ich szkoda, aż mi ich szkoda. Dobra, ja w to normalnie nie wierzę, ja w to nie wierzę. Oni stąd wyszli, nie! Nie, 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 oni stąd wyszli. Dobra, widzimy się, jak, jak będzie coś sensownego się będzie działo. W sumie to stwierdziłem, że nie dajemy cięcia, bo będzie... O, walił się. Walili się! Co? Dobra, ja już się nie mogłem wskrzesić. To by chyba było w sumie na tyle z tego odcinka. Jeżeli wam się podobało, to możecie zostawić subika, bo na dziesięć robię specjal. Trzymajcie się, cześć!